Cześć, z tej strony Grzegorz Zięba. Dziś zajmiemy się tematem, który przeżywa wiele osób. Nie wiesz, czego chcesz, ale wiesz, że to nie to. To trochę jakbyś jadł kanapkę z czymś, co wyglądało jak szynka, pachniało jak szynka, ale miało teksturę starej gąbki i posmak rozczarowania. No i teraz siedzisz przy tym metaforycznym stole życia, dłubiesz widelcem w egzystencji i myślisz, to nie to. I to jest najprawdziwszy moment, jaki można mieć. Bo nie to, to nie porażka. To znak, że się budzisz. W tym odcinku Emocjonatorium weźmiemy na warsztat ten dziwny stan przejściowy, kiedy dusza już chce biec, a nogi jeszcze nie wiedzą, w którą stronę. Psychologicznie, terapeutycznie, filozoficznie i bez waty cukrowej. Będą badania, będą riposty, będzie gęsto. A teraz siadaj i nie udawaj, że wszystko gra, bo jeśli słuchasz tego podcastu, to raczej już wiesz, że twoje życie to nie to. Jeżeli chcesz wejść głębiej w ten temat, to w opisie tego podcastu znajdziesz linki do e-booka z ćwiczeniami, a także do nagrania dziewięćdziesięciominutowego webinaru. Część pierwsza. Tożsamość w remoncie. Czyli nie wiem, czego chcę, bo nie jestem już tą samą osobą. Wyobraź sobie, że przez trzydzieści lat trzymałeś mapę do centrum handlowego, a nagle obudziłeś się w dżungli. I jeszcze ktoś ci mówi, no weź, idź gdzieś, bądź kimś, zrealizuj się. No to próbujesz. Przez chwilę. A potem siadasz i myślisz, co to za bzdura. Erikson, ten od etapów życia, mówił, że to normalne. Że przychodzi taki moment, gdy twoje ja macie serdecznie dosyć i mówi, zmieniamy scenariusz. Akt drugi, bez popcornu. Twoje chcenie to wcześniejsze, stare. Było jak plastikowy kwiatek. Ładny z daleka, toksyczny z bliska. Budowany na cudzych marzeniach, cudzych lękach, cudzych musisz. Ale to już nie działa. Bo to nie ty chciałeś. To chciał system operacyjny zainstalowany przez rodzinę, nauczycieli i kilka traum, które przyszły nieproszone. I teraz masz ekran błędu. I to jest piękne, bo wreszcie masz szansę napisać siebie od nowa. Ale uwaga, to boli, bo zanim zbudujesz nową wersję siebie, stara wersja musi umrzeć. A to nie jest śmierć w stylu Hollywood. To raczej cichy pogrzeb z jednym uczestnikiem. Z tobą.
Część druga. Szukasz sensu? To świetnie, ale nie tędy. Gdy ktoś do mnie mówi, nie wiem czego chcę, to najczęściej przy tym patrzy w górę. Jakby sens miał wisieć pod sufitem. Albo siedzieć na półce obok książki o tym, jak znaleźć swoje dlaczego. I wtedy pojawia się on, poznawczy panikarz. Głos w głowie, który pyta dziesięć razy dziennie, a co jeśli robię coś źle? A może już za późno? Może powinienem był zostać baristą? O, czyli nie wiesz, czego chcesz, ale za to doskonale wiesz, czego nie możesz. Gratuluję, Sherlocku Lęku. Wiesz, co robi mózg w takim stanie? Włącza grzbietowo-boczną korę przedczołową. To taka wewnętrzna korporacja analiz, raportów, tabel Excela. I to właśnie ona próbuje ogarnąć twój kryzys egzystencjalny, jakbyś wybierał kolor kafelków do łazienki. Tyle, że sens nie siedzi w Excelu. Nie przychodzi z kalkulacji. Nie znajdziesz go pytaniem, gdzie widzisz siebie za pięć lat? Bo jeśli teraz nie widzisz siebie w ogóle, to jak masz zobaczyć siebie za pięć lat? Próbujesz ogarnąć życie z poziomu głowy, która nie ma kontaktu z ciałem. To tak, jakbyś próbował zrozumieć jazz, grając go kalkulatorem. Rozwińmy to. W tym stanie głowa staje się jak G P S bez sygnału. Kręci się, przełącza, kombinuje. A ty czujesz tylko napięcie, suchość w ustach i ciśnienie jak przed egzaminem z własnego życia. I tu pojawia się brutalna, ale wyzwalająca prawda. Twoja głowa nie wie, ale twoje ciało już dawno krzyczy. Nie do przodu, nie do tyłu, tylko zatrzymaj się. I to jest najtrudniejsze. Bo jak się zatrzymasz, to wszystko, od czego uciekałeś, nagle cię dogania. Wreszcie, niech cię dogoni. Niech usiądzie obok i zapyta, a kim ty właściwie jesteś bez tych wszystkich analiz? Część trzecia. System nerwowy w stanie zawieszenia.
Z zewnątrz to może wyglądać jak lenistwo, apatia, bierność, ale w środku to jak przeciążony system nerwowy, który nie wie, czy ma uciekać, czy się schować, czy może jednak walczyć z tym, że nic nie czuje. To nie jest zniechęcenie. To nie jest depresja. To coś bardziej subtelnego. Biologiczna ambiwalencja. Zawieszenie między reakcją a reakcją. Twój układ nerwowy nie uruchamia już energii działania, bo nie ma dokąd iść. Ale też nie potrafi się wyciszyć, bo wszystko w środku krzyczy: to już nie ma sensu. Czyli jesteś jak chomik w kołowrotku, który nagle stwierdził, że kołowrotek nie prowadzi do raju. Gratuluję. Gratuluję przebudzenia. Niech teraz cię to zeżre. Z poziomu ciała spada adrenalina i dopamina. Nie czujesz napędu. Rośnie kortyzol. Czujesz napięcie bez możliwości jego rozładowania. Zmniejsza się elastyczność układu przywspółczulnego. Ciało nie regeneruje się, nie odpoczywa, nie trawi nawet prostych emocji. To, co przeżywasz, to nie dramat. To window of tolerance collapse. Załamanie okna tolerancji emocjonalnej. Nie zawężenie, załamanie. To nie moment, który trwa godzinę. To może być tygodniami rozszerzający się stan. Bezsenność, ciało napięte jak struna, zrywasz się w nocy, bo śni ci się, że stoisz w miejscu i coś się zbliża, ale nie wiesz co. Z dnia na dzień przestają działać techniki, które jeszcze tydzień temu ci pomagały. Witaj w momencie, gdy twoje ego krzyczy o pomoc, ale ciało już wie, że czas go odłączyć od aparatury podtrzymującej iluzję. I teraz ważna rzecz. Ten stan nie jest sygnałem, że masz coś zrobić. On jest sygnałem, że wszystko, co do tej pory robiłeś, przestaje mieć sens. I dlatego nie wiesz, czego chcesz. Bo wszystko w środku dopiero się zaczyna rozpoznawać na nowo. Część czwarta. Tęsknota jako kod dostępu do prawdy. To nie ból, to nie głód, to tęsknota. Subtelna, ale przenikliwa. Nie wali drzwiami, nie rozdziera gardła, ale jak już wejdzie, nie da się jej zignorować. Tęsknota to nie to samo, co nostalgia. Tęsknota nie wspomina. Ona wzywa.
I teraz spójrzmy na to z neurokognitywnej perspektywy. Panksepp i Damasio, dwóch gigantów emocji i neurologii, pokazali, że tęsknota to nie poetycki wymysł. To realny system przetrwania. System, który uruchamia się, kiedy tracimy kontakt ze sobą, ze światem, z sensem. Tęsknota nie jest więc oznaką słabości. To kompas duszy. A dokładniej kompas tożsamości wyższej, której jeszcze nie znasz, ale która już cię woła. Czyli mówisz, że tęsknisz, ale nie wiesz za czym? Czyli dusza ci mówi, idziemy stąd. A ty pytasz, ale gdzie? Gratuluję. Właśnie usłyszałeś głos, którego szukałeś przez całe życie i próbujesz go zracjonalizować. Tęsknota jest zaproszeniem, ale tylko dla tych, którzy są gotowi się nie spieszyć. Bo ona nie daje konkretów. Nie mówi, zmień pracę. Ona mówi, to nie to. I dobrze wiesz, że to nie to. Ale nie podpowiada, co zamiast tego. Nie daje recepty. Tęsknota pojawia się wtedy, kiedy umysł przestaje rozumieć, ale serce jeszcze nie zaczęło mówić. To stan przejściowy. I właśnie dlatego jest tak trudny. Bo jesteśmy uzależnieni od natychmiastowych odpowiedzi. A ona mówi: wytrzymaj. Nie wiem, co dalej, ale wiem, że tu nie możesz zostać. To nieprawda, że tęsknota jest zbyt delikatna. Ona jest tak silna, że potrafi rozmontować ci całe życie. Ale jeśli jej nie posłuchasz, rozmontujesz siebie. Tęsknota to dusza mówiąca: tu się kończysz, ale jeśli chcesz udawać, że to tylko handra, to proszę bardzo, tylko nie zdziw się, że za rok znów tu będziesz. Bo wiesz co? Tęsknota zawsze wraca. Bo nie mówi o przeszłości. Ona mówi: chodź do siebie. Część piąta. Style przywiązania. Czyli nie wiesz, czego chcesz, bo nikt ci nigdy nie pozwolił chcieć. To się zaczyna wcześnie, zanim pomyślisz, zanim nazwiesz, zanim pierwszy raz powiesz chcę.
To się koduje w ciele. W spojrzeniu matki, która cię nie widziała, w ojcu, który był fizycznie, ale psychicznie znikał, jak tylko robiło się trudno. W sygnałach nie przeszkadzaj, nie histeryzuj, nie dramatyzuj, uśmiechnij się. I wtedy uczysz się, że twoje potrzeby to kłopot, a twoje chcę to ryzyko. Że jeśli się odezwiesz, ktoś się odsunie. Że jeśli powiesz prawdę, nikt nie zostanie. Okej, czyli nie wiesz, czego chcesz, bo przez całe życie uczono cię, że to nie ma znaczenia. A teraz liczysz, że to samo ty nic nie mów doprowadzi cię do spełnienia? No nie. Psychologia przywiązania nie jest bajką. To konkret. Osoby z unikowym stylem nie czują, czego chcą, bo przestali czuć cokolwiek, co mogłoby im to przypomnieć. Osoby z dezorganizacją czują, ale każda potrzeba wywołuje panikę. Czy teraz mnie ukarzą? Czy zostanę sam? Czy znowu mnie zawiodą? Osoby z lękowo-ambiwalentnym stylem chcą, ale nie wiedzą, czy mają prawo. I czekają, aż ktoś im da zielone światło, zamiast po prostu iść. I teraz najważniejsze. Ten moment, w którym mówisz to nie to, to moment uzdrowienia. Bo ciało w końcu się przebiło przez mur. Przebiło się przez warstwy racjonalizacji, duchowego pazłotka, coachingowych planów i przeszłości, która miała być już dawno załatwiona. To nie to, to bunt. To pierwszy raz, kiedy twoje nie nie służy dostosowaniu się, tylko wyrażeniu prawdy. I dlatego czujesz się zagubiony, bo nigdy wcześniej nie miałeś tej wolności. Masz trzydzieści lat, czterdzieści, pięćdziesiąt. I właśnie teraz po raz pierwszy nie wiesz, czego chcesz. Super, gratulacje. Oznacza to, że w końcu jesteś wolny, bo wcześniej tylko spełniałeś cudze wymagania. Nie chodzi o to, żebyś od razu wiedział. Nie musisz siadać i pisać listy marzeń. Wystarczy, że usiądziesz obok tego wewnętrznego dziecka, które nigdy nie mogło chcieć, i powiesz: wiem, że nie wiesz, ale jestem z tobą i nie pójdę dalej bez ciebie. To moment, w którym stare mechanizmy się łamią. Nie po to, żebyś coś zrobił, tylko po to, żebyś wreszcie był. Nie musisz naprawiać tego systemu. Wystarczy, że go nie zostawisz.
Część szósta. Psychologia duchowości. Pustka jako przejście inicjacyjne. To moment, w którym wszystko, co działało, przestaje działać. Nie wiesz już, kim jesteś. Nie wiesz, po co to wszystko. Nie wiesz, czy masz dalej grać tę rolę, czy wreszcie zejść ze sceny. Ale nie martw się. To nie błąd. To rytuał przejścia. Oho, gratulacje. Twoje ego się rozsypało, czyli jesteś gotowy. Ale nie na nowy plan. Jesteś gotowy na nic. Bo właśnie wtedy pojawia się pustka. Nie dlatego, że coś poszło nie tak, tylko dlatego, że wreszcie wszystko poszło tak, jak powinno. Twoje fałszywe ja dostało wypowiedzenie. I teraz siedzisz na emocjonalnej, bezludnej wyspie z walizką wspomnień i zero sygnału. Ken Wilber, Washburn, Hawkins. Wszyscy mówią o tym samym. Duchowy rozwój to nie więcej światła. To utrata wszystkiego, co było oparte na lęku, grze, schemacie. Wiesz, co mówi Hawkins? Kiedy umysł przestaje szukać, serce zaczyna mówić. Ale zanim serce przemówi, musisz przeżyć ciszę. Ciszę bez tła, bez strategii, bez odpowiedzi. Pustka to oczyszczona przestrzeń. To miejsce, gdzie nie masz już nic, co mogłoby cię uratować. I właśnie dlatego możesz się narodzić na nowo. To koniec kłamstwa o tym, kim byłeś. I jeszcze nie narodziny tego, kim jesteś. A więc to, co miałeś, już cię nie ratuje. Witamy w klubie ludzi żywych. Kiedyś to się nazywało oświecenie. Teraz to się nazywa poniedziałek po wypaleniu. Nie znajdziesz odpowiedzi, dopóki szukasz ich starymi metodami. Bo to nie twoja głowa ma mówić. To ma mówić bycie. To, które nie potrzebuje narracji, nie potrzebuje tożsamości. To, które nie opiera się na potrzebie kontroli. Bo dopóki grasz jakąś rolę, nie usłyszysz niczego prawdziwego. A kiedy zostaniesz z pustką, kiedy uznasz, że nic nie wiesz, wtedy przychodzi coś, czego nie da się wymyślić. To nie będzie plan, to nie będzie strategia, to będzie obecność.
Część siódma. Praktyka terapeutyczna. Czyli co robić, kiedy nie ma nic do robienia. Zacznijmy od najważniejszego. Nie zadawaj sobie pytania, czego chcę. To nie jest moment na to pytanie. To jakbyś kazał osobie po wypadku wybrać destynację na wakacje. To pytanie aktywuje korę przedczołową, wciąga cię w poznawczą spiralę i kończy się frustracją. Bo gdy jesteś w stanie to nie to, umysł nie ma dostępu do odpowiedzi. Ma tylko lęk i presję, że musisz coś wiedzieć. A nie musisz. Nie teraz. Okej, czyli jesteś pogubiony i zamiast się zatrzymać, robisz burzę mózgu. Gratulacje. Właśnie wdepnąłeś w intelektualną pułapkę, z której próbujesz się wykopać własną głową. Więc co zamiast tego? Praca z ciałem. Zamknij oczy, zeskanuj ciało. Nie pytaj, co czujesz. Pytaj, gdzie to czujesz. Bo ciało zawsze mówi nie, zanim ty powiesz tak. Technika uwalniania. Usiądź z tym brakiem kierunku. Zostań, nie analizuj. Poczuj napięcie i pozwól mu być. Nie szukaj rozwiązania. Obserwuj impuls, by coś z tym zrobić. I nie rób nic. Żałoba. Tak, żałoba. Za tymi rolami, które musisz zakończyć, za tym, co miało być, a nie będzie. Zrób wewnętrzny pogrzeb. Ceremonialnie. Bez lajków. Nie wiesz, co dalej? No to przestań szukać. Zrób miejsce, bo dopóki jesteś pełen starych planów, nowe nawet nie wejdą ci w głowę. Archetyp próżni. Zadaj pytanie, kim jestem, gdy nie wiem? Nie po to, żeby dostać odpowiedź. Po to, żeby zostać obecnym. W tym miejscu, które cię przeraża. Tam rodzi się prawda. Dialog z tęsknotą. Nadaj jej formę, imię, ciało.
Napisz list od niej do siebie. Niech powie ci, czego nie słyszysz, kiedy uciekasz. Tęsknota to nie cień, to przewodnik. Ale tylko wtedy, gdy siądziesz z nią przy jednym stole. I jeszcze jedno. To nie są narzędzia, które masz stosować. To są przestrzenie, w których masz być. To nie warsztat. To nie kurs. To intymna, cicha rewolucja. Całe życie próbowałeś to naprawić. A może teraz wystarczy to przeżyć? Bo wiesz co? Największe zmiany nie przychodzą wtedy, gdy coś robisz. One przychodzą wtedy, gdy wreszcie przestajesz udawać, że wiesz. A jeżeli chcesz rozszerzenie ćwiczeń, żeby praktycznie popracować z tym tematem, to znajdziesz je w opisie tego podcastu, w linku prowadzącym do e-booka, którego zrobiliśmy specjalnie do tego odcinka. Część ósma. Wewnętrzna transformacja. Od chcenia do bycia. Większość ludzi chce odpowiedzi, ale nie dlatego, że ich potrzebuje, tylko dlatego, że nie potrafi wytrzymać napięcia niewiedzy. Ty to znasz. To muszę coś z tym zrobić. To znajdźmy rozwiązanie. To zrób plan, rozpisz cele SMART. I co? Nadal nie działa? To właśnie teraz, w tej pustce, w tym nie wiem, dzieje się najważniejsze. To nie czas na decyzję. To czas na przejście od działania do obecności. Czyli przez całe życie chciałeś być kimś, a teraz siedzisz i nie masz pojęcia, kim jesteś. Brawo. Zaczynamy być w domu. Prawdziwa transformacja to nie jest nowy cel. To nie zmiana zawodu, stylu życia czy relacji. To zmiana stanu świadomości. Przejście z muszę coś osiągnąć do jestem w kontakcie. Nie musisz wiedzieć, czego chcesz, żeby być na dobrej drodze. Bo może pierwszy raz nie idziesz z głowy, tylko z siebie, z serca. Bo wcześniej byłeś jak człowiek w maseczce tlenowej, który oddychał pod oczekiwania, a teraz nagle ściągasz ją i mówisz: cholera, tak pachnie życie. I wtedy pojawia się coś innego. Nie plan, nie eureka, tylko stan. Stan obecności.
To nie jest moment wiem, to moment jestem. Bez przymusu, bez udawania, bez roli. Czyli pierwszy raz siedzisz i nie musisz nikogo grać. No to teraz przestań się bać, że ktoś wyjdzie, bo to właśnie ty przyszedłeś. To jest stan, w którym nie szukasz, nie kalkulujesz, nie projektujesz przyszłości, by uciec od teraźniejszości, bo już nie gonisz, bo nie jesteś niedoborem, bo nie jesteś projektem w trakcie budowy. Jesteś w całości, z niewiedzeniem, z brakiem, z napięciem i oddechem. I w tym wszystkim jest spokój. Spokój, który nie zależy od okoliczności. To nie jest koniec procesu. To początek kontaktu. Zakończenie. To był odcinek z serii Emocjonatorium. Temat nie wiesz, czego chcesz, ale wiesz, że to nie to. I może właśnie to wystarczy na początek. Jeżeli chcesz wejść głębiej w ten temat, to w opisie tego podcastu znajdziesz linki do e-booka z ćwiczeniami, a także do nagrania dziewięćdziesięciominutowego webinaru. Jeśli coś w tobie się poruszyło, nie uciekaj od tego pytania. Zostań z nim. Zostań z tym nie wiem, jak z najprawdziwszym gościem w twoim życiu. Bo może pierwszy raz nie chodzi o to, żeby wiedzieć, tylko o to, żeby być obecnym, kiedy prawda się zbliża. I niech zbliża się wolno, bez presji, bez muszę, bez pośpiechu. Bo kiedy nie wiesz, kim jesteś, wreszcie możesz się dowiedzieć. Ale tylko jeśli zostaniesz. Tu, w swoim sercu. Zostań z nami. Inspiruj się. Wzrastaj.